Cześć, zapraszam Was do pierwszej lekcji z naszej nowej serii Gramatyka w praktyce. Dzisiaj powiemy sobie o czymś, co bardzo lubię w języku niemieckim, a co jest nieobecne na przykład w języku polskim, czyli o niemieckich rzeczownikach złożonych. I w jaki sposób możemy składać te rzeczowniki? Pierwszy sposób. Pierwszy sposób to łączenie dwóch rzeczowników ze sobą, na przykład die Blume oraz der Topf i łącznie to słowo die Blumentopf, czyli doniczka. Die Blume to kwiat, der Topf garnek, razem to właśnie doniczka. Możemy także łączyć dwa rzeczowniki za pomocą spójki s. Na przykład die Arbeit i das Zimmer wychodzi nam das Arbeitszimmer, czyli pomiędzy widzimy, że mamy tą spójkę s. Die Arbeit to praca, das Zimmer to pokój, łącznie das Arbeitszimmer pokój do pracy, czyli gabinet. Posłuchajcie przykładów właśnie rzeczowników złożonych z dwóch rzeczowników z seriali.
Heute ist mein Glückstag.
Usłyszeliśmy Heute ist mein Glückstag. Glück, czyli szczęście, der Tag, czyli dzień, der Glückstag, czyli szczęśliwy dzień. Widzimy tutaj spójkę S. Jak zauważyliście, rodzajnik tego rzeczownika złożonego jest taki, jaki jest rodzajnik tego ostatniego naszego człona, tak? Tego ostatniego rzeczownika. Czyli der Glückstag, szczęśliwy dzień. Posłuchajcie innego przykładu.
Das ist der Milchautomat.
Das ist Milchautomat, czyli to jest automat do mleka. Nawet ciężko przetłumaczyć to na język polski. Musimy użyć aż trzech słów, automat do mleka, by właśnie przetłumaczyć jeden rzeczownik niemiecki składający się właściwie z dwóch, czyli Milch i Automat. Milch mleko, automat to automat, więc wychodzi nam automat do mleka. Posłuchajcie kolejnego przykładu.
99 Kriegsminister, Streichholz und Benzinkanister.
Z piosenki Neny usłyszeliśmy 99 Kriegsminister, Streichholz und Benzinkanister. Kriegsminister, Krieg wojna, minister, ministrowie. Mamy tutaj Kriegsminister, czyli ministrowie wojny, 99, czyli 99 ministrów wojny. Streichholz, czyli zapałki, und Benzinkanister, Benzin i kanista, kanister to kanister i Benzin to benzyna, czyli wychodzą nam kanistry z benzyną.
Jak widzicie, takich rzeczowników złożonych jest bardzo dużo, a to dopiero pierwsza zasada złożenia tych naszych rzeczowników, czyli aby powstał rzeczownik złożony, możemy po prostu połączyć dwa rzeczowniki ze sobą. Drugi sposób to połączenie przymiotnika z rzeczownikiem. Na przykład połączymy słówko rot z der Wein i wychodzi nam der Rotwein, czyli czerwone wino. Możemy na przykład połączyć przymiotnik gelb z rzeczownikiem gold i wychodzi nam gelb-gold, czyli żółte złoto. I w ten sposób też tworzymy złożone rzeczowniki. Posłuchajcie przykładu właśnie z takim złożeniem przymiotnika z rzeczownikiem.
Entspannung ist hier ein Fremdwort.
Usłyszeliśmy Entspannung ist hier ein Fremdwort. Fremdwort, czyli fremd oznacza obcy, Wort słowo, das Wort, czyli das Fremdwort to obce słowo. Entspannung, czyli relaks, odpoczynek, jest tutaj z obcym słowem. Mamy połączenie przymiotnika właśnie z rzeczownikiem. Kolejna możliwość tworzenia rzeczowników złożonych jest za pomocą połączenia przyimka z rzeczownikiem, czyli na przykład przyimek mit, gdy połączymy z rzeczownikiem der Arbeiter, wychodzi nam der Mitarbeiter, czyli współpracownik. Jeżeli przyimek vor połączymy z rzeczownikiem der Name, wychodzi nam der Vorname, czyli imię. I taki przykład właśnie z połączenia przyimka z rzeczownikiem możecie usłyszeć z kolejnego przykładu.
Mal im Ernst, was Nebenjobs angeht, habe ich eigentlich schon alles gemacht.
Usłyszeliśmy mal im Ernst, was Nebenjobs angeht, hab ich eigentlich alles gemacht. Czyli mal im Ernst, poważnie, na poważnie. Jeśli chodzi o Nebenjobs, czyli prace dorywcze, właściwie próbowałam już wszystkiego, właściwie robiłam już wszystko. Czyli mamy przyimek neben, obok, i job, praca, der Job. Tu mamy akurat liczbę mnogą, die Jobs, czyli pracę, jeśli chodzi o pracę dorywcze. Czyli mamy tutaj właśnie połączenie przyimka z rzeczownikiem. I jeszcze została nam ostatnia możliwość łączenia dwóch wyrazów, by powstał nam rzeczownik złożony, a mianowicie jest to połączenie czasownika z rzeczownikiem. Jeśli chodzi jednak o łączenie czasownika z rzeczownikiem, to od czasowników odcinamy końcówkę n, czyli na przykład możemy połączyć sobie czasownik schlafen z das Zimmer Odcinamy od czasownika schlafen końcówkę en, zostaje nam Schlaf, oczywiście również das Zimmer i wychodzi nam das Schlafzimmer, czyli pokój do spania, więc po prostu sypialnia. W ten sposób właśnie możemy tworzyć również rzeczowniki złożone z czasownikiem. Posłuchajcie przykładu.
Ein Lottoschein en ein Gewinnschein.
Ah, einen.
Einen Lottoschein, einen Gewinnschein. Gewinnschein, Schein to kupon, Gewinn pochodzi od czasownika gewinnen, czyli został tu połączony właśnie czasownik gewinnen z Schein. Od gewinnen odcinamy końcówkę en, wychodzi nam Gewinnschein, czyli kupon wygrany, wygrywający kupon, czy ten zwycięski kupon. Ale nie musimy łączyć tylko dwóch słów. Możemy w języku niemieckim utworzyć naprawdę bardzo długie rzeczowniki. Na przykład, gdy połączymy weiß z der Wein, wyjdzie nam der Weißwein, czyli białe wino. Ale der Weißwein możemy połączyć z das Glas, czyli szklanką, czy też kieliszkiem, i wychodzi nam das Weißweinglas, czyli kieliszek do białego wina. Ale jeżeli das Weißweinglas połączymy z der Hersteller, czyli producent, wyjdzie nam der Weißweinglashersteller, czyli producent kieliszków do białego wina. Jak widzicie, jest to niesamowity zabieg w języku niemieckim, że możemy połączyć tak wiele słów, a powstaje nam po prostu jeden rzeczownik, który my musimy dość skomplikowanie przetłumaczyć. I jak zauważyliście, również rodzajnik zmieniał się w trakcie tej transformacji. Na początku było Weiß i der Wein, było der Weißwein, potem jak doszło nam Glas, a że Glas ma rodzajnik das, to cały rzeczownik zmienił rodzajnik swój na das, ponieważ zawsze rodzajnik tyczy się ostatniego członu naszego rzeczownika złożonego. Rzeczowników złożonych możemy spotkać naprawdę bardzo dużo, zarówno w prasie niemieckiej, jak i w książkach, a także, jak już zauważyliście, możemy usłyszeć ich dużo w serialach czy też programach telewizyjnych. Zobaczcie jeszcze na Kilka przykładów z gazet i książek, gdzie właśnie widzimy to połączenie rzeczownika z rzeczownikiem bądź przymiotnika z rzeczownikiem lub przyimka z rzeczownikiem oraz czasownika z rzeczownikiem. To wszystko w dzisiejszej gramatyce w praktyce. Już za tydzień pojawi się kolejna lekcja, w której omówimy w praktyce inne zagadnienie gramatyczne. Do zobaczenia.